Dzień dobry, witam wszystkich. Dokąd? Mercedes, nawiguj.
Jak brzmi cel?
Eee, już ci mówię, moment.
Słucham?
Ham.
Możesz wprowadzić cel, wypowiadając adres, cel specjalny lub nazwę kontaktu. Po-
Tak, wiem. A, sam se wprowadzę. Mercedes?
Podaj cel. Jak brzmi cel?
Wiem, nie umiem po niemiecku.
Co chcesz teraz zrobić?
Nic nie chcę zrobić, chcę jechać do... Witam was kolejnego dnia. Startujemy kawałek za Hanower. Tam podejmuję towar do Holandii. Dzisiaj go jeszcze zrzucam. Także nareszcie coś się dzieje. Boże, już myślałem, że się zanudzę. Ach, ach. Najgorsze jest to, pewnie jestem cały rozczochrany, a w tym aucie nie ma lusterka wstecznego. Ja nie wiem jak się, nie wiem jak się przejrzeć, choroba.
I feel lonely with every step that I take. I don't feel
No więc towar odebrany. Eee, ja sobie jadę przez miasteczko, właśnie wyjeżdżam do autostrady. Mam do zrobienia trzysta dwadzieścia kilometrów. Na szesnastą trzydzieści mi nawigacja pokazuje, że będę. Myślę, że nie. Myślę, że będę koło siedemnastej. No firma jest chyba do osiemnastej czynna, także powinienem zdążyć. Muszę wam powiedzieć, że te niemieckie miasteczka są całkiem urokliwe. Takie niezniszczone. <laughs> Ciekawe czemu.
Sometimes I still feel it's all so dull. So why don't you take it all? Take it away from me. 'Cause someday I'll leave this place, even if it is. Don't run away.
Don't run away. Well, it makes me lose my mind, but I don't get it why everybody's moving so fast and I'm not even blinking with an eye. But I don't want your badge, I don't need no gun. I'd rather bleed truth than feel misunderstood. Sometimes I still feel it's all so dull. So why don't you take it all? Take it away from me. Someday I'll leave this.
Mała przerwa na przelanie paliwa. pięćdziesiąt dwa kilometry do celu, jest godzina szesnasta trzydzieści. Będę w okolicach siedemnastej, tak jak myślałem. Eee, no zrzucimy to i zobaczymy, co dalej. Ja w ogóle uświadomiłem sobie dzisiaj, w zasadzie kolega mi uświadomił dzisiaj, że już jest czwartek. Jutro jest piątek. Że jak dzisiaj załaduję jakiś daleki towar, to weekend. Albo jak jutro dopiero załaduję, to też weekend. Chyba że jakiś szybki przerzut gdzieś, ale wolałbym coś dalekiego. Zdecydowanie wolałbym coś dalekiego. Miałbym co nagrywać. <laughs> Biorąc pod uwagę zaistniałe okoliczności, jestem lekko w dupie. Już wam mówię dlaczego. Dlatego, że w nowym Sprinterze nie wyłączają się światła. To jest ból trochę. Zostawiając auto odpalone, zostawiamy go na światłach pozycyjnych. Eee, nie ma opcji w ogóle off. Jest auto pozycyjne albo mijania. Trochę bez sensu. Eee, ja stoję na jakiejś stacji niedaleko rozładunku, bo mnie nie rozładowali dzisiaj, bo jest do czternastej, a ja byłem koło siedemnastej. Gościu powiedział, że po czternastej tylko i wyłącznie załadunki. Więc czekam do rana do ósmej. O, synek. Idę właśnie do W C. Normalnie zakupiłem sobie z tego żalu dwie bagietki. Muszę coś dzisiaj zjeść. Nie wiem, czy tu można stać, bo tu jest niby ten parking max jedna godzina. Się nie będą przypierdzielać do mnie. Zwłaszcza, że jestem taką stojącą żarówką trochę. Niestety, Mercedes, zepsułeś to. O ile naprawdę jest niewiele rzeczy, do których, bo są takie rzeczy, do których mógłbym się przyczepić na Mietku, które zauważyłem. Ogólnie lucht tu jest, tylko wody nie ma. Ogólnie jestem zachwycony tym samochodem, można powiedzieć. Ale te światła... No, słabo. No, także taka sytuacja, delikatnie, delikatnie ujmując, to jestem lekko rozczarowany tym. Ale najbardziej rozczarowuje mnie fakt, że nie mam prysznica.
Bardzo. Słuchajcie, no i znów sytuacja tego typu, że mam głowę do umycia, a nie ma tu prysznica. A jutro będę kombinował, dzisiaj już mi się absolutnie nie chce, posiedziałem trochę przy laptopie. Eee, no co, dzisiejszy dzień w sumie był taki, jaki był, nic się nie działo za wiele. Dostałem rano telefon, pojechałem się załadować, przyjechałem się rozładować, ale się okazało, że do czternastej tylko rozładunki, więc musiałem się udać na parking, cztery kilometry. No i sobie tak stoję na tym parkingu, nie wiem, od siedemnastej. W sumie jest pierwsza w nocy, idę spać, bo ósmej rozładunek mam. Eee, także chcę to zrzucić i jakąś weekendówkę fajną załadować. A w międzyczasie katuję mojego nowego laptopa. Także dzisiejszy dzień całkowicie nudny, nic się nie działo. Ogólnie miałem wiele rzeczy wam opowiedzieć, ale nie mogę się pozbierać do robienia tego roadvloga tak, jakbym tego chciał. Ale trzymajcie kciuki, może, może coś z tego wyjdzie. Tymczasem ja idę spać, idę luli. Wiem, wyglądam już strasznie zmęczony życiem i tak dalej. Miałem iść do fryzjera, też mi nie wyszło. Eee, I no i jutro zbuduję jakiś plan na odcinki tematyczne, bo jest ich kilka, jak, jak nie kilkanaście. I będziemy to realizować w tym roadvlogu dwa jeden, dwa dwa w sumie. To już jest dwa dwa. Ojej, jak ten czas szybko leci. Tymczasem wszystkim życzę dobrej nocy, fajnego popołudnia albo miłego dnia. W zależności kiedy to oglądacie. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku. Pyk!
I feel lonely with every step that I take. I don't feel good and my body starts to shake. I fell in love with a girl I haven't seen her met so far.
Halo, halo, dzień dobry. E, jest przed ósmą, ja za chwilę będę ruszał na rozładunek, ale coś wam chciałem pokazać. Muszę odejść kawałek, żeby to było jakoś sensownie widać. Ładny ten sprinter, podoba mi się. Na żywo wygląda zdecydowanie lepiej. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale zbudowali sobie takie pseudo drzewo z panelami słonecznymi. Także taka sytuacja. Jest siódma pięćdziesiąt, ja mam pięć kilometrów na rozładunek. Eee, jedziemy to zrzucić z taką myślą, że dzisiaj będzie coś ciekawego. Nawet trochę chłodno, w nocy spałem bez webasto, wyobraźcie sobie. Nie przeciągając, zaczynam kolejny odcinek. Jedziemy z tematem! Pyk!
Halo, halo, dzień dobry. Wow, na postoju muszę statywu mieć, żeby ustawić fajnie aparat w tym sprinterze. Wow. <laughs> A tak serio, wiem, siedzę w kapturze, moje włosy już wyglądają strasznie, ale jest godzina piętnasta pięćdziesiąt siedem, a ja dostałem podlot na poniedziałek. Bardzo daleko, dwieście kilometrów do Belgii. Ech. No i smuteł, bo trochę nie będę miał co robić z jednej strony w weekend, ale z drugiej strony e, będę mógł zrealizować pewne sprawy, które chcę zrealizować. I ten weekend wolny jest mi bardzo, ale to bardzo na rękę. E, o co chodzi, to, to wam powiem jutro albo pojutrze, bo pewnie będę coś nagrywał. Tymczasem e, palę wrotki i kopytkuję na prysznic do Belgii. Jej, jak fantastycznie. Hej Mercedes!
Tak, proszę.
Nawiguj do Belgia Gent.
Brak dostępnych adresów dla tego wyboru.
Tak, wiem, nie potrafię pronouncing. Hmm, nie N L, tylko B, Belgia. Pyk! sto siedemdziesiąt kilometrów. Tak jest, tu masz mnie prowadzić. Tak jest. Uuu, rozpocznij nowe prowadzenie do celu. Ile ci wyszło? dwieście jeden. Jedziemy! <laughs> O Jezus, uratował mi życie ten człowiek. Naprawdę. Fajna ta kierownica, podoba mi się. Jest bardzo wygodna, bardzo, w porównaniu do poprzedniego. W poprzednim ta skórzana była mega wygodna, ale ona bije na łeb tamtą. W ogóle przeciwnicy nowego Mercedesa mnie znienawidzą, bo przez jeszcze kilka odcinków będę się nim podniecał. Ja to czuję, bo jeździłem osobówkami dobajerzennymi, ale busem z takim wyposażeniem, vanem, będąc mówiąc poprawnie, nie. I powiem szczerze, że te schowki, które wydawały się na bardzo takie delikatne, aż takie delikatne nie są. Natomiast są małe. Prawie nic, prawie nic się w nich nie mieści, nie? To jest lipa.
I'm free from living lies, free from my own deception, headed the right direction. I walked through the fields of mud. I thought I'd find a shelter in you, a perfect sky. Doors open, doors close, in my heart again. Wonder how long
It'll take till I kill the pain. Your walls between us keep me far away. There's no way back. Your heart is full of breath. I'm trying to move on. Raise my head to the horizon when I know what's to come. I'm scared to be alone. Stuck at the same place that we've been, but I cannot get out. Doors open, doors closed, and my heart again. Wonder how long it'll take till I kill the pain. Your walls between us keep me far away. There's no way back. There's no way back. There's no way back. Your heart is full of breath.
Teraz pora iść ogarnąć to, o czym marzę już od wczoraj. Mam nadzieję, że tu jest prysznic, bo jak nie, następna stacja jest za Antwerpią. Kotri coś tam. I ta za Antwerpią jeszcze jest nadzieją. Natomiast kolejna, po tej za Antwerpią, wiem, że prysznica nie ma. Bo ostatnio już tam byłem. Lunch Garden. Prysznic. Wyjście spod prysznica w tej robocie to jest najcudowniejsze uczucie, jakie można, jakie można mieć. Zaraz obok tego, kiedy po długiej trasie idziemy spać. A, widzę, że na osobóweczkach sporo ciężaróweczek stanęło. Hmm. Wystraszyłem, wystraszyłem panią obok. Ojejku, jaki ja jestem okropny. Ja tak serio. Serio to, tak serio to, tak serio to ja się może schowam, ale nie gaśnij. Nie gaśnij. Eee, nowego Leafa właśnie tutaj widziałem. I tak zagadałem z nimi, bo już wystraszyłem babkę, przeprosiłem ją. dwieście pięćdziesiąt kilometrów e, zasięgu. trzydzieści minut ładuje do siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent. To jest ładny wynik jak na elektryka, muszę przyznać. I nowy Leaf zdecydowanie wygląda ładniej niż poprzedni. Zdecydowanie. Tymczasem dzisiaj będzie pogadanka, bo nic się już nie będzie działo absolutnie. Tam obok leży mój laptop. Ja jestem happy, za chwilę <laughs> siadam do montażu i tak będzie przez cały weekend. Natomiast chcę nagrać jakiś Q and A. Eee, I chcę dzisiaj jeszcze powiedzieć wam w ogóle, o co w tym wszystkim chodzi, bo przez całego Roadvloga jeden do końca nie mówiłem. Miałem to powiedzieć, ale... Damian, jesteś sklerotykiem! Czyżby się od kogoś udzieliło? Ciekawe kogo. Myślę, że pewna osoba będzie wiedziała, kogo mam na myśli. No, ale na razie to się przeparkuję, bo tak stoję po chamsku. Stanę sobie gdzieś tam z boku i będziemy działać. No przecież niepotrzebne mi już pasy, tak? Na postoju stoję, nie, nie drzesz, nie, nie drzyj się. Mercedes, czemu?
Tak, proszę. Podaj cel specjalny.
Nie, nie. Nie, nie ty. Zakończ.
Słucham?
Zakończ. Zmieniliście to. Ej, i... Już? Okej. W poprzednim Mercedesie było to lepiej rozwiązane. To jest kolejna rzecz na minus, którą zauważyłem, a mianowicie to, że jak przejeżdżamy gdzieś po parkingu, to często gęsto będę odczuwał na firmach. Ja na firmach naprawdę prawie nie zapinam pasów. I w poprzednim Mercedesie, dopóki nie przekroczyliśmy dwudziestu kilometrów na godzinę, tych pasów nie trzeba było zapi- nie trzeba było zapinać. Bo nie wiem, jak jest w większości krajach, krajów europejskich, ale w Polsce e, w obszarze zamieszkania, czyli tam, gdzie obowiązuje do dwudziestu kilometrów na godzinę, nie trzeba zapinać pasów. I teraz tak. W tamtym Mercedesie, w poprzednim Mercedesie było tak, że jechaliśmy, jak przekroczyliśmy dwadzieścia, on zaczynał piszczeć, ale jak zwolniliśmy poniżej dwudziestu, to on piszczeć przestawał. Natomiast tutaj, nawet jak się zatrzymamy, to on nadal piszczy. Zepsuliście to. Zdecydowanie. Podobały mi się te jego lampy. Jestem ciekaw, ile razy to jeszcze powiem do końca trasy. Nie wiem, czy to słychać, ale nie sądziłem, że wiatrak przy dużym wietrze, a dzisiaj jest sprawy wiatr, wytwarza aż taki hałas. Szum jest niesamowity na tym parkingu. O, mogłem sobie kurtkę wziąć. Ogólnie sytuacja wygląda tak, że zostaję tutaj, nie wiem, czy na weekend cały, pewnie jutro gdzieś ruszę, ale dzisiaj na pewno tutaj zostaję. Ech, siedzę sobie przy laptopie, montuję odcinki. Czas szybko leci, a ja miałem iść w lewo, a poszedłem prosto. Spoko. dwudziesta trzecia docho- no, dwudziesta druga dochodzi. Ja planuję jeszcze dzisiaj złożyć jeden odcinek. I jak przystało na grzecznego chłopca, o północy iść spać. Mają moje meatballs. Tanie to to nie jest, ale dobre. Zakupy zrobione, a ja lewą ręką nie umiem nagrywać, więc będzie mi się wszystko telepało. To jest pytanie takie bardzo ważne. Skąd się w ogóle wzięła idea Roadvloga dwa jeden, dwa zero i tak dalej?
To była idea, z którą ja się nosiłem e, jeszcze w marcu, przed kradzieżą. Chciałem zrobić coś takiego, żeby... W... To była seria, w której biorą udział jeszcze inni kierowcy. Coś tam mówią, coś tam pokazują, żeby to nie było tylko z mojej perspektywy. No i... Nie no, muszę zmienić rękę. Teraz będę wam szeleścił z obciążeniem. No i wszystko byłoby cacy, gdyby nie to, że mnie ukradli. Jak już się przy, przy, przymierzałem do tego, żeby coś zacząć działać, zostałem okradziony. Potem się miałem problem pozbierać. W międzyczasie poznałem Weronikę. Trochę się pozmieniało. Eee, od całego roadvloga trochę odciągnęło mnie kilka spraw. O jednej na pewno będzie odcinek, bo obiecałem sobie, że zrobię specjalny odcinek na ten temat. Gdzie ja stoję? A, tam dalej. Obiecałem sobie, że zrobię specjalny odcinek na ten temat, bo to dość poważny temat. Ale dzisiaj nie o tym. A, tam stoję, ojej. No więc tak, przypalam sobie autko na wieczór. E, skąd się wzięła idea roadvloga w ogóle dwa jeden, dwa dwa i tak dalej? Eee, przyszedł moment, mniej więcej, w mojej twórczości, życiu, nie wiem jak to nazwać, że szarpnąłem się na roadvloga dwa tysiące osiemnaście, chciałem do tego wrócić. Dużo ludzi chciało, żebym wrócił i stwierdziłem, że no, faktycznie jest tak, że oni chcą mnie oglądać. Po prostu najwięcej zawsze szczekają hejterzy i krytykanci i tak dalej. Tak zawsze jest, będzie, ja muszę się z tym pogodzić, to pojąć. I no i tyle. No i tak ciągnąłem sobie, ale to tak trochę wychodziło, trochę nie. To była kwestia też zaangażowania mojego, zaangażowania innych osób, które były jakoś to powiązane i tak dalej. No i wpadłem na pomysł. Wpadłem na pomysł taki któregoś pięknego dnia, że no pojawiła się Weronika. Weronika sama, jak widziała, że tam sobie nie radzę w tym momencie, no to proponowała mi pomoc. Stwierdziłem, że no dobra, ale w jakiś tam sposób yy, jest to praca. Więc dlaczego by razem po prostu nie zarobić w ten sposób? Będzie mi pomagać, że sobie odłożymy te pieniążki na coś tam. Będzie to na pewno związane z naszą przyszłością. I taki pomysł był z wyjazdem do Japonii. Że część tych pieniędzy się odłoży, część się dołoży i sobie po prostu pojedziemy do Japonii. Druga sprawa była taka, że zastanawiałem się, kiedy z tym roadvlogiem skończyć. Znaczy, nie z roadvlogiem, kiedy skończyć z busami. I tak się długo nad tym zastanawiałem, kiedy z tymi busami skończyć. Wpadłem na pomysł, że skoro roadvlog zaczął się od pięciu tras, to skończmy to pięcioma trasami. Zróbmy pięć serii. Tak jak się zaczęło, tak niech się skończy. Na grubo się zaczęło, na grubo się skończy, będzie zajebiście. No i w ten oto sposób właśnie jestem w trakcie drugiej trasy. Trzecia trasa to będzie trasa mniej więcej od drugiego stycznia do dwudziestego siódmego, bo na urodziny na dwudziestego dziewiątego stycznia chcę zjechać do Polski. Trzydziestka. To i tak będzie tak, że w sumie w majówkę, można powiedzieć, zacząłem być z Weroniką, zaczęlibyś, zaczęliśmy być razem. E, no minęło już sporo czasu od tego. Majówkę minie rok, więc rok życia w związku na odległość myślę, że stanowczo wystarczy, więcej nie trzeba i tak ciężko się to Z, z tym żyje się ciężko, wam powiem, szczerze mówiąc. Także każda seria będzie miała inne intro. Eee, I właśnie, RoadVlog dwa zero, dwa jeden, dwa dwa i tak dalej, nie? Eee, to się wzięło z tego, że dwa zero, no bo chciałem, żeby było coś nowego, żeby ludzie się udzielali. Znalazło się kilku chętnych, nie wiem, co z tego wyjdzie jeszcze. Na chwilę obecną nagrywam tylko sam, ale może ktoś się dołączy w trakcie jeszcze, może ktoś coś pokaże, yy, nagra coś ciekawego o swojej pracy, bo bardzo bym chciał. Bo wiecie, moja praca stała się trochę monotonna i nudna. Dlatego, że w sumie ja większość rzeczy już ogarnąłem. Najciekawsze, najciekawsze odcinki to były te odcinki, kiedy ja totalnie nie ogarniałem schematu, nie wiedziałem, co jest pięć i tak dalej. Dla mnie każda rzecz to była nowość, ja się tą nowością z wami dzieliłem. A teraz, nawet jeżeli coś dla was może być nowością, to ja o tym zapominam i muszę się z tym pilnować mocno, bo dla mnie na przykład to jest coś, co, co, co jest oczywiste i nie warto o tym wspominać. I to wspominałem w wcześniejszych odcinkach o tym, ale no... Ta... Ta... No i tak. Weronika jest odpowiedzialna za pisanie postów, Weronika jest odpowiedzialna za renderowanie odcinków. Ja składam, montuję. Nie wiem, ile jest tam do celu, ale to są okolice lotniska Heathrow, więc sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt kilometrów po Anglii będzie.